Cześć, witam Was tego kolejnego dnia. Tak jak obiecałem, udało mi się na szczęście wszystko dopiąć i wrzucam ten odcinek dzisiaj. Jest Wigilia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zrobiłem sobie bardzo fajny prezent na tą Wigilię. Jest to motocykl, który bardzo już mi się podoba, jeszcze na nim nie jechałem, ale jak widać, no, no jestem dobrej myśli. Yy, także już za chwilę zobaczycie w pełnej okazałości, z bakiem, z boczkami, polakierowane. Yy, także co, nie przedłużajmy. trzy, dwa, jeden, bang! Spójrzcie na to! Yy, kolor jaki wybrałem jest to tak zwany miedziany metalik. Yy, niestety w komentarzach nikt nie rzucił takiej odpowiedzi, z czego jestem bardzo no, no, niezadowolony, no ale no, myślę, że był to dosyć y, mocno skomplikowany kolor. Yy, także pomysł wyszedł od koloru brązowego, także były chyba dwie odpowiedzi albo jedna. Yy, wrzucę tutaj gdzieś zrzut ekranu z nickiem, proszę się odezwać, na pewno coś tam wyślę. Także widzicie, no myślę, że myślę, że wszystkie te dodatki plus ten lakier dopełniły blasku tego motocykla, no i wygląda to tak jak powinno. Mi się osobiście bardzo podoba. Generalnie jeszcze tutaj brakuje kilku jakichś tam dodatków. Mam tutaj pomysł jeszcze na, na jakieś tam naklejki czy coś. No i będziemy ostatecznie jeszcze działać tutaj z tym. Yy, także co, na koniec Wam jeszcze odpalę ten motocykl, żebyście usłyszeli, jak W S K brzmi na te święta. Yy, życzę wszystkim szczęśliwego nowego roku, wesołych świąt. Yy, oglądajcie dużo filmików na YouTubie, ale nie zapominajcie o rodzinie oraz o swoich motocyklach. Znajduje, znajdujcie czas, żeby przy nich grzebać, bo im więcej grzebaniny, grzebaniny, tym lepiej, tym, tym w życiu jest łatwiej później. Także odpalam motocykl i jadę na święta.